Specjalnie dla ciebie. No już, siadaj jej na głowie.
You sit on her head. And you ugly, the forehead.
A ty, paskudo, na jej czole.
And now you upon her heart.
A ty na sercu.
Why, what's happening?
Co się dzieje? Ta dziewczyna ma moc?
The girl has powers. I didn't expect that.
Tego się nie spodziewałam.
I command you to stop changing my magic pearls into disgusting flowers.
Rozkazuję ci przestać przemieniać moje magiczne ropuchy w te obrzydliwe kwiaty.
Well, you think you have won.
No cóż, pewnie myślisz, że zwyciężyłaś, co?
Don't you? Oh, but you will lose, and then you will see you were never a match for me.
Ale przegrasz. I wtedy zobaczysz, że nie masz się co ze mną mierzyć.
Black is black and white is white.
Czarne jest czarne, a białe jest białe.
Oh, do something really evil for me tonight.
Chcę, żeby tu coś złego się stało.
And now for you, my brand new brood, so that even your father won't recognize you.
No, teraz mam coś specjalnie dla ciebie. Nawet twój ojciec cię nie pozna.
So you see, it is true, my powers are stronger than you.
No widzisz, miałam rację. Moja moc jest silniejsza niż twoja.
Ouch! Prove it anyway, I won.
Ale tak czy tak, ja zwyciężyłam.
<laughs> And now, my boys, it's your turn.
A teraz, moi chłopcy, wasza kolej.
Mother wants to see if you ugly ducklings can fly, fly, fly.
Mamuśka chce zobaczyć, czy wy, brzydkie kaczątka, potraficie latać.
And now I want you as black as a witch's heart.
A teraz macie stać się tak czarni jak serce czarownicy.
The ugly children make ugly birds.
No widzicie, z brzydkich dzieci robią się brzydkie ptaszyska.
Now fly, fly away. <gasps> What's happening?
A teraz lećcie, wylatujcie stąd.
That's not even Swans. Begone, begone before I get really angry. And what do we have here? Why, you little brat, did you really think you could escape my witchcraft?
Co się dzieje? Oni się przemieniają w piękne łabędzie.
Let me show you how wrong you are.
Uciekajcie, wynoście się, zanim się naprawdę zozłoszczę.
Now fly, fly into the world and fend for yourself.
A co my tu mamy, ty mały nic poniu? Naprawdę myślałeś, że ukryjesz się przed moimi czarami?
You can't get away from me. Out! I'll turn you into a pillow.
Pokażę ci teraz, jak bardzo się myliłeś.
Out! You've done that for the last time, my fine feathered friend.
No wylatuj na wielki świat i troszcz się sam o siebie.
See, I can fly too, and I'm coming after you, so you'd better flap those wings and shoo, shoo, shoo!
Daj mi spokój. Bo zrobię z ciebie poduszkę. No, zrobiłeś to już po raz ostatni. Widzisz, ja też umiem latać.
Be banished forever, my ugly.
I zaraz się do ciebie dobiorę, więc lepiej ruszaj tymi skrzydłami i sio. Wypraszam was stąd na zawsze. Mam nadzieję, że dobrze spałaś, moja droga.
I had a wonderful
Miałam cudowną noc.
Oh, is it time to get up already?
Ojej, czy to już czas wstawać?
Oh, it looks like it's going to be a beautiful day.
Wygląda na to, że będzie dzisiaj piękny dzień.
I must hurry and dress so I can have fun, fun, fun!
Muszę się szybko ubrać, żebym mogła iść się bawić.
And I'll wear this.
Założę tę sukienkę, tata ją bardzo lubi i będę w niej ładnie wyglądać.
It's one of Father's favorites, and I'll look so pretty. Good morning, everyone.
Dzień dobry, mówię ci.
Good morning, Mister Gonna be a great, great day.
Dzień dobry, słońce lśni. Dziś będzie taki piękny dzień. Radośnie śpiewa ptak, rozkwita barwny kwiat, a ja wesoło śmieję się.
From morning till night, why look good, good morning, everyone.
Good morning, Mister Flower.
Dzień dobry, mówię tak.
I know every hour and every little thing will be fine.
Dzień dobry, każdy znak dziś wskazuje, że będzie piękny dzień. Piosenkę śpiewam w głos, niech słucha każdy z was, niech razem ze mną cieszy się.
And very soon you're gonna bloom. Good, good morning, everyone. Good morning, my friends. Before this day ends, your cares will all be gone. And in a little while, even you will smile. Good, good morning, everyone. Good morning, little bird. Haven't you heard before the day is done? Beautiful weather will tickle your feathers. Good, good morning, everyone.
Oh, what happened?
Co się stało?
My mirror's broken.
Moje lustro jest stłuczone, ale ktoś to posprząta.
Oh, well, somebody will fix it. Anyway, I won't let it spoil my day.
Nie chcę, żeby to zepsuło mój dzień.
And now to see Father.
A teraz biegnę zobaczyć tatusia.
Breakfast is over.
Śniadanie skończone.
I can't understand why the children
Nie rozumiem, dlaczego dzieci nie przyszły na śniadanie.
Here comes one now.
Któreś tu idzie.
Good morning, Mother.
Dzień dobry, mamo. Dzień dobry, tato.
Good morning, Father. Sorry I'm late.
Przepraszam, że się spóźniłam.
What?
Co?
Where are the boys?
Gdzie są chłopcy?
What are you doing in here?
Co ty tu robisz?
You're a very dirty little girl.
Jesteś strasznie brudna, dziewczyno.
This is the royal table, and I want you out.
Tu jest królewska jadalnia i masz stąd natychmiast wyjść.
What? What's wrong, Father?
Co?
I'm your daughter, Lisa.
Co się stało, tato? To ja, twoja córka Eliza.
Don't you recognize me?
Nie poznajesz mnie?
Ah, no, I don't.
Nie. Jesteś jakąś włóczęgą z ulicy.
You're some little twit from the street. I want you out of here right now.
Masz się stąd natychmiast wynosić. Ja jestem tu królem.
Now go.
Już cię tu nie ma.
I am the king. Be gone.
Call the dog.
Zawołaj psy i nie denerwuj się tak, mój drogi.
Don't upset yourself, my dear.
Za nią!
Oh, oh no! Don't, don't you recognize me?
Pieski, nie poznajecie mnie? To ja, Eliza, wasza przyjaciółka.
I'm Lisa, your friend. Oh, good boys, you really had me scared for a moment, but I knew you'd know.
Dobre pieski, przez chwilę naprawdę się was bałam, ale wiedziałam, że wy mnie znacie.
And the birds, they know me too.
I te ptaszki, one też mnie znają.
Goodbye.
Żegnajcie.
But I can't understand why Father didn't know me.
Ale nie mogę zrozumieć, dlaczego tata mnie nie poznał. Myślę, że to ta jego nowa żona ma z tym coś wspólnego.
I think his new wife has something to do with it. But I'm going to miss both of you.
Będę za wami bardzo tęsknić. Do widzenia.
Goodbye. Someday I'll be back.
Kiedyś